W 2018 roku w serii filmów o Avengersach pojawiła się postać krzyżowca z Tytanu. Jego plan uratowania życia polegał na unicestwieniu połowy populacji kosmosu. Było to według niego niezbędne do przeżycia reszty ze względu na kończące się zasoby. Nazywał się Thanos i jest on zarazem idealnym przykładem myślenia utylitarnego, jak i krytyką jego podstawowych błędów. Historia utylitaryzmu. Jak prawie wszystkie idee filozoficzne, utylitaryzm pojawił się w głowach już starożytnych Greków, tak zwane dobro najwyższe, summum bonum. Rozważania utylitarystyczne obserwujemy u chociażby Platona w Państwie, czy też Cyrenejczyków w idei hedonizmu. Ale utylitaryzm w rozumieniu współczesnym ma swoje początki w XVIII wieku. Wczesnym myślicielem utylitarystycznym był Francis Hutcheson. Już w 1725 roku głosił on pierwsze zasady użyteczności. Bardziej niż klasyczną postać utylitaryzmu kształtował Jeremy Bentham i James Mill. Następnie idea ta była rozwijana przez Johna Stuarta Milla, który jest twórcą terminu utylitaryzm. Założył on także w Londynie w 1823 roku Towarzystwo Utylitarystyczne. Główna krytyka tego nurtu pojawiła się w XIX wieku. Odnosiła się ona głównie do pominięcia środków wiodących do celu, co miało czynić motywy nieistotne. Głównymi oponentami utylitaryzmu był George Edward Moore i William David Ross. W Polsce utylitaryzm prezentował Tadeusz Kotarbiński w swojej teorii etyki niezależnej. Główne założenia. Sam w sobie utylitaryzm jest rozwinięciem starożytnego, już omawianego przeze mnie w poprzednim filmie hedonizmu. Już sama nazwa wskazuje nam, na co ukierunkowany jest utylitaryzm. Utilis, z łaciny użyteczny, według tego kierunku etyki to, co pożyteczne, jest dobre, a miarą słuszności postępowania jest użyteczność skutków danego przedsięwzięcia. Najważniejszą regułą określającą dobro akcji ludzkich stała się więc zasada użyteczności. Mówi ona, że postępowanie jest słuszne wtedy, gdy przynosi najwięcej szczęścia, zarazem niosąc minimalne ilości nieszczęść. Niestety różne pojęcia szczęścia przejawiane przez przedstawicieli utylitaryzmu prowadziły do skrajnie różnych wniosków dotyczących stosowania tej idei w codziennym życiu. O pojmowaniu szczęścia możecie usłyszeć w moich dwóch innych materiałach, które gorąco polecam. Kolejna doktryna utylitaryzmu uznaje z kolei, że intencje czy motywy nie są istotne z punktu widzenia moralności. Zakłada ona, że najważniejszym wyznacznikiem, czy dany czyn był moralny, jest skutek. Mocno skracając, utylitaryzm dąży do osiągnięcia celów praktycznych. Przykładem utylitarysty jest wspomniany wcześniej John Stuart Mill. Podważył on zasadę użyteczności w rozumieniu Jeremiego Benthama, jakoby człowiek miał się kierować użytecznością w znaczeniu korzyści i przyjemnością dla siebie samego. Stwierdził on także, że doznanie przyjemnego podniecenia jest tylko chwilowe, a szczęście prawdziwe związane jest z cieszeniem się z otaczającego nas świata, architektury, sztuki i ludzi. Nie rezygnował on także z walorów intelektualnych, którym przypisywał jedną z najwyższych wartości. Chwalił on także rozwój duchowy. Utylitaryzm w rozumieniu Stuarta Milla odbiega od ogólnie przyjętego postrzegania tego nurtu jako czegoś egoistycznego, a skupia się w dużej mierze na altruizmie. Uczucia w utylitaryzmie.
Wyobraź sobie, że twoje dziecko zaczyna płakać. Jego płacz zwróci uwagę żołnierzy, którzy zabiją wszystkich, którzy się ukrywają, w tym cię w ciszy udusisz swoje dziecko. Po torach jedzie wagonik, możesz wybrać, czy przejedzie jedną osobę, czy pięć osób. Co zrobisz? Wiele jest takich pułapek moralnych. Na oba pytania w imię skrajnego utylitaryzmu odpowiemy twierdząco, ale też nie do końca. Mimo stereotypów utylitaryzm uznaje oprócz korzyści nie tylko materialne, ale także ogólnie uznane za moralne. Prawdomówność czy uczciwość, mimo że nie zawsze, natychmiastowo na przestrzeni lat potrafi przynosić społeczności spore korzyści, co znacznie przewyższa niektóre wyrzeczenia związane z ich wyznawaniem. Utylitaryzm czynów, inaczej bezpośredni. Słuszność czynów w tym rodzaju utylitaryzmu oceniana jest na podstawie tego, jak bardzo spełnia on regułę użyteczności. To podejście skoncentrowane jest na czynach i skutkach jako podmiocie moralnej refleksji. W przypadku podjęcia decyzji między dwoma rozwiązaniami osoba powinna dokonać rachunku, które z wyborów przysporzy więcej dobra niż działanie alternatywne. Obowiązek moralny osoby podążającej tą ideą określa, jak wiele przeciętnej pomyślności dany czyn przyniesie ogółowi ludzi. Działania według tej doktryny są słuszne z racji ich pomyślności. Takie podejście ignoruje motywy oraz reguły, czy też nakazy autorytetów, no jest stricte matematycznym podejściem. Utylitaryzm reguł. Utylitaryzm reguł jest z kolei odmienną propozycją. W pierwszej kolejności odnosi się do zasad moralnych, a dopiero one odnoszą się do zasad maksymalizacji użyteczności. Dlatego nazywamy go także utylitaryzmem pośrednim. Jest tak dlatego, że ocena słuszności działań nie podchodzi bezpośrednio od zasady użyteczności, stąd nazwa pośredni. Odmiana ta przede wszystkim traktuje ustalone reguły jako kryterium oceniające moralność czynów. Przedstawicielem takiej idei był chociażby Batman, dlatego w myśl utylitaryzmu ciężko ocenić, czy powinien zabić Jokera. Utylitaryzm reguł. Głównym zarzutem utylitaryzmu jest zarzut nadmiernych roszczeń i pozwól, że lekko to rozwinę. Chodzi o to, że każda, nawet najprostsza czynność w naszych życiach mogłaby być wymieniona na taką, która przynosi więcej dobra, więcej korzyści, większej ilości ludzi. Chociażby zakup telewizora, z którego moglibyśmy zrezygnować, a pieniądze przekazać na przykład na instytucje skupione na pomocy sierotom, coś tego typu. Niektórzy radykalni utylitaryści bronią tej doktryny, uznając obowiązkiem każdego człowieka pomoc większej grupie osób, rezygnując z własnej przyjemności. Wywodzi się to ze słusznej uwagi, iż fakt, że większość ignoruje maksymalizację użyteczności, nie zwalnia z odpowiedzialności ludzi, którzy tego nie czynią. Inni bronią tej krytyki, uważając, że odrzucenie maksymalizacji użyteczności nie zawsze wiąże się z działaniem niesłusznym. Kolejny zarzut wobec utylitaryzmu odnosi się do nieprzewidywalności skutków. Krytycy zwracają tutaj uwagę na następstwo działań, które zwykle dla zwyczajnego człowieka jest nie do przewidzenia. Co za tym idzie, rozpatrywane czyny zgodnie z ideą utylitaryzmu mogą mieć jedynie skutki bezpośrednie.
Co znacznie spłyca ten system moralny. Zarzuca się również utylitaryzmowi bezsensowność rezygnacji z uczuć w przypadku wyboru między pomocą dwóm osobom, gdzie jedna z nich byłaby z nami spokrewniona. Według utylitaryzmu nie powinniśmy się kierować emocjami, co w tym przypadku wynaturza człowieka jako istotę wrażliwą. Ostatnia omówiona przeze mnie wada utylitaryzmu będzie tak zwana wada hedonizmu. Dotyczy to przede wszystkim utylitaryzmu prezentowanego przez Jamesa Milla. Chodzi tutaj o to, że przyjemność nie zawsze wiąże się z użytecznością. Wiele przyjemności wiąże się z ogólną niekorzyścią w dalszej perspektywie, co zresztą opisywał Mill. Krytyka utylitaryzmu. Wracamy od tego, od czego zaczęliśmy. Thanos, jak już wspomniałem, idealnie odzwierciedla myślenie utylitarystyczne. Poświęca on siebie misji wyższej niż jego własne życie, na swój sposób próbując uratować życie innych. Jednocześnie ukazuje on wady i krytykę utylitaryzmu, mając nieskończoną moc, zamiast zabijać połowę istnień, mógłby on równie dobrze wytworzyć nieskończone ilości zasobów. Stawiając siebie w roli ostatecznego sędziego, przyzwala on sobie właśnie na decydowanie o życiu innych, dokonując rachunków, w którego skład wchodzą ludzkie istnienia, co zostaje zdecydowanie potępione przez resztę bohaterów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się film, zachęcam do zostawienia subskrypcji, kciuka w górę oraz udostępnienia i tak dalej. Razem ze znajomymi, jak sobie udostępnicie, możecie wyśmiać.